Dzień dobry. Bądź ciekawą i podążaj za pasją. Kiedyś mówiono, że ciekawość to pierwszy stopień do piekła. A co powiesz na to, że jest akurat odwrotnie? Że ciekawość otwiera twoje horyzonty, przynosi nowe idee, osobowy i duchowy rozwój, przywołuje możliwości dla poszerzania twojego horyzontu. <clears throat> Otwiera drzwi do nowych doświadczeń, perspektyw, zaangażowania, wreszcie podążania za pasją. Pasja pochodzi z serca. Jest jakby ogniem w tobie, który jest rozpalony. To niczym kompas, który stale chce cię prowadzić do życia z celem i spełniania się niezależnie od oczekiwań innych ludzi. Potrzebuje przede wszystkim twojej odwagi i zaufania do siebie, aby podążyć za swoimi pragnieniami. Ona przynosi bowiem radość i spełnianie, ponieważ pochodzi z wołania twojej duszy. I to jest na tyle na dzisiaj. Zauważ to, co woła z ciebie, a wtedy podążysz za pasją.